Teraz mi pójdzie. Potrzebuję trochę więcej wiary. Ludzi wokół snują się jak cień. Popatrz przez różowe okulary i uśmiechnij do mnie się. Już nie zwlekaj, nie bój się, cały świat pokocha cię, wszyscy będą mówić nie do wiary. Włóż różowe okulary i nie przejmuj się, świat przestanie być szary. O, o. Włóż różowe okulary i nie przejmuj się, świat przestanie być szary. O, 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 o. Nikt nie powie więcej taki mały, bo dorosły też założy je. Popatrz przez różowe okulary i uśmiechnij do mnie się. Już nie zwlekaj, nie bój się, cały świat pokocha cię. Wszyscy będą mówić nie do wiary. Włóż różowe okulary i nie przejmuj się, świat przestanie być szary. O, o. Włóż różowe okulary i nie przejmuj się, świat przestanie być szary. O, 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 o. Już nie zwlekaj, nie bój się, cały świat pokocha cię. Wszyscy będą mówić nie do wiary. Włóż różowe okulary i nie przejmuj się, świat przestanie być szary. O, o, włóż różowe okulary i nie przejmuj się, świat przestanie być szary. O, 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 o.